Witam Państwa na kolejnej mojej wyprawie. Tym razem postanowiłem się wybrać do jaskini Gaudynowskiej. To jest na pograniczu Poręby Żegoty i Brodeł na Garbie Tenczyńskim. Tu, co teraz widzicie właśnie Państwo, to jest, to jest jaskinia Gaudynowska, a tu obok po lewej to jest schronisko przy jaskini Gaudynowskiej. Mamy sobotę, południe. Większość społeczeństwa teraz łazi po sklepach, po zakupach, a ja ten czas wykorzystam w zdrowiu i szczęściu. Ja tu już kiedyś byłem i pewnie niektórzy z Was słyszeli, co tutaj robiłem. Dzisiaj przy okazji, jak tu jestem, sprawdzę, jak tu jest porządek. Tu jest właśnie ta, to schronisko, ale komarów, jak Państwo widzą. I mamy, proszę, wysprzątane. A jakiś czas temu to, to tu była taka kupa, kupa gruzu, śmieci. Idziemy teraz zobaczyć na wejściu do jaskini. Tu też mamy taką szczelinę, jak Państwo widzą. Bardzo ciasno, tam się nie da wejść, ale no, od biedy bym się przecisnął, ale nie będę ryzykował. I tu mamy wejście do jaskini. Tu jest ta pierwsza komora i tu ona też kiedyś była zasypana śmieciami. Z tego miejsca wybranych było ponad trzydzieści takich wielkich worków śmieci. Dużo takich elementów większych, które były luzem. Między innymi też telewizor. Ale teraz widzę od lipca tamtego roku tu jest porządek, a więc ludzie nauczyli się, że do takich miejsc nie wyrzucamy śmieci. Za chwilę wejdziemy w głąb korytarzy, ale yy, przybliżę Państwu trochę yy, historię tej, tej jaskini. Ona jest bardzo niska, także nie każdy może tam po prostu wejść. Trzeba się yy, praktycznie cały czas czołgać. Ma długość około czterdzieści metrów.
Po kilkunastu, kilku, kilkunastu metrach jest pomieszczenie tak z, z tak zwanym kominem, gdzie można tam stanąć. Ten komin ma około pięć sześć metrów wysokości. I od tego miejsca później znowu jest bardzo niski korytarz. Skręca raz w lewo, raz w prawo i idzie do góry. Deniwelacja tej jaskini jest sześć metrów. Najpierw trzeba się wczołgać metr w dół na minus jeden i później od tego wejścia głównego poziomu zero jest pięć metrów w górę do, jakby powiedzieć, powierzchni ziemi. I, i to jest właśnie ta deniwelacja sześć metrów. Ta jaskinia, głównie cały ciąg tej jaskini powstał, gdyż tu dawniej było koryto potoku Brodła. Potoku, który płynie po drugiej stronie tej uliczki. Cała jaskinia znajduje się na północnym krańcu tak, tak zwanych skał gaudynowskich. Ciągną się na odcinku kilkuset metrów i yy, wzdłuż po prostu drogi, którą prowadzi też szlak rowerowy czerwony. Dla rowerzystów, dla turystów yy, bardzo ładne widoki. Z dala od głównej drogi, yy, która tutaj niedaleko przebiega, yy, Chrzanów-Kraków. Także warto tutaj zajrzeć, odetchnąć świeżym powietrzem, trochę natury po prostu z sobą zabrać do domu. Tak więc powolutku będziemy wchodzić do korytarzy. Także zapraszam Państwa do oglądania, bo naprawdę warto. Taka podróż wirtualna, bo tak jak powiedziałem, nie każdy może wejść do tej jaskini, dlatego no yy, można sobie obejrzeć, jak tam jest w środku. No i teraz pomalutku już będziemy wchodzić.
Wejście do głównej, takiej jakby powiedzieć, pierwszej komory. I tak. Tu jest takie połączenie z tą boczną, z tym bocznym schroniskiem w lewo. Natomiast po prawej stronie właśnie tam jest to wejście do jaskini. I my teraz tu sobie wejdziemy. Co ja tam spotkam? Na pewno trzeba dla bezpieczeństwa uważać. Co ja tam spotkam, ale czy ja tam wejdę, bo ja już widzę, jest za, za, zamulone. <laughs> Czy ja tam wejdę? Nie spodziewałem się, czy ja się nie będę musiał wycofać, ale powolutku. Nie boję się, że się to zasypie, ale obawiam się, żebym nie spotkał tam jakiegoś zwierzaka typu lisek lub jakiś inny drapieżnik. Zwierzęta same nie atakują, ale wiadomo, gdy nie ma wyjścia, ucieczki, może gdzieś tam zaatakować. Tu jest bardzo zimno, ale jakoś się przecisnąłem. Tu już jest szerszy korytarzyk. No i idzie pomalutku. Idziemy w górę. Jak Państwo widzą i słyszą, trzeba się czołgać. Sił brakuje, no bo już nie ten wiek. I papieroski dają się we znaki. No ale i tu jest właśnie ten yy, taki, co można sobie stanąć. I tutaj jest tak. Jest właśnie ten kominek w górze. Wypłukany przez yy, dużą okres czasu, setki, tysiące i miliony lat. Takie jaskinie powstają. Tu nie ma jeszcze na samym początku takich po prostu jakichś artefaktów jaskiniowych, choć yy, na samej górze, tam gdzieś w środku, już są tak zwane makaroniki.
Jak po prostu przez wodę ściana przez długi okres czasu wyślizgana, wypłukana. Proszę. Tu są ślady, to jest mleko wapienne, wypłukiwane właśnie ze skał. Tutaj takich nie ma nacieków na razie. I tam już jest kolejne takie ciasne przejście. Jak ja tam do niego wejdę? <laughs> Ale spróbujemy. Znowu będzie trochę ciasno. I teraz już się wspinamy właśnie lekko do góry, do miejsca. Tu w ogóle właśnie teraz by się przydała jakaś... No, bo ja już widzę tam dalej chyba. Wtedy co ja byłem ostatnio, tu było wejście wyższe. Przydałaby się po prostu właśnie odpowiednich ludzi eksploracja tej jaskini, wybranie namuliska, bo teraz faktycznie już jest bardzo ciasno. Pozamulało, tak. Bo przez rok namulisko się bardzo wiele powiększyło. Tu mamy taką dziurkę wypłukaną. Bardzo, no rzeczywiście tu jest bardzo, bardzo już tutaj ciasno. Tak. O, tu jest ta miska, co była, ja ją nie wybrałem wtedy, ale ona była w innym miejscu, to znaczy, że ktoś tutaj był już po moim czasie. Widziałem tam jakieś zdjęcie raz na internecie. Ktoś tutaj z wejścia jaskini, czy był w środku, to nie wiem, czy być może on. Ale na razie weźmiemy tą miseczkę na bok, a jak będę wychodził, spróbuję ją wyjść, wyciągnąć. I tak, tam mamy. Próbujemy się przeczołgać. Mhm. Mhm.
Tak. Proszę. To są właśnie kolejne ślady mleka wapiennego. Choć w tej chwili, jak patrzę, to właśnie nie ma tych mokrych nacieków, nie kapie woda. To jest efekt czego? Mamy ogólnie suszę. A więc po prostu ta woda nie spływa w tej chwili poprzez z góry po prostu i bardziej, bardziej suchą mamy tą jaskinię. Przedtem po prostu ciekła woda. Dobra, tu, tu mamy szczelinę na skale. Proszę. Dobrze. Tutaj. Aha. O, nie, ja tu widzę drugą miskę. A ja widzę, że tam ta miska jest tu, gdzie była. Bo tamta jest druga, albo gdzieś ją nie zauważyłem. <laughs> Proszę. Można sobie podziwiać korzonki od spodu, jak ktoś jest zaciekawiony takimi rzeczami. Yy, proszę. Bo tu powiem Państwu, że zbliżamy się do miejsca. Proszę. Tutaj na pewno właśnie to namulisko schodziło tędy. Yy. Widzimy czarne ślady. I, i, i idziemy dalej. I tam jest kolejny. Proszę. No i tam już mamy jeszcze kilka metrów, ale tam już jest bardzo ciasno, tam już nie będę wchodził. Właśnie na tym polega eksploracja jaskiń. Nie możesz, nie wchodź dla bezpieczeństwa. To nie jest po prostu jakieś, że można ryzykować. Po prostu można się później tam biedę wyjść, może się już przyciść, gdzieś obsunąć coś niechcący, rusząć jakimś kamyk i to już jest także, tam już widzimy, jest zawał, także będziemy się wycofywać powolutku.
Tu musimy kawałek się wycofać w ten sposób do tyłu i później się obrócić. Bo tam dopiero w tym pomieszczeniu bardziej dostępny. Tak, do tyłu. Tu już mamy coś właśnie. O. Weźmiemy to z sobą. Mhm. Mhm. Tam wrzucimy. I, i co? Będziemy, proszę Państwa, wychodzić. Tak, jestem teraz w tej już pod koniec. Także następny etap. Tak, wróciłem się już do tej salki z kominem. I tu chwilę odsapnę, bo naprawdę ten ostatni etap tam to będzie najgorszy. Tam jest bardzo ciaśniutko wyjście, także jeszcze troszkę i, i będę na miejscu, na zewnątrz. I tu już jesteśmy w tej salce przy wejściu. Miski wzięte i pomału będę kończył. I tak już będę e, ko- kończył tą relację. E, Na koniec jeszcze powiem tak, za, zapraszam Państwa do oglądania moich innych filmików na mojej stronie Znane i nieznane miejsca w okolicy. Yy, mogę też wspomnieć, że do takich jaskiń yy, po prostu wchodzimy bezpiecznie. Pierwsza rzecz to podstawa, to musimy mieć kask, oświetlenie, nie jedno, mieć dodatkowo jakieś drugie zabezpieczenie. Ja tu mam, nie wiem, taką dodatkową latarkę. Eee, powinni też mieć po prostu, jeżeli nagrywamy telefonem, tak jak ja, mieć z sobą drugi telefon. Dlaczego?
Przed samym wejściem, jeżeli nikt nie zostaje na zewnątrz, jakaś druga czy trzecia osoba na zewnątrz jaskini i nie czeka na nas, tylko powinniśmy zadzwonić do kogoś znajomego czy z rodziny, powiadomić go, że wchodzimy tam i tam, określić się z miejscem i jaki czas będziemy mieć na zwiedzenie i wyjście danego obiektu. I tak, żeby ktoś miał później, gdy się nie odezwiemy, przykładowo dajemy czas, godzinę, w ciągu godziny, ten ktoś powinien powiadomić wtedy już odpowiednie służby. Oby takich przypadków było jak najmniej lub wcale, ale no różnie. Tu akurat jest no, w miarę bezpiecznie. Ciasno, to ten, kto się nie zna i nie zachowuje środków bezpieczeństwa, to tak, to jest niebezpieczne, ale zachowując środki bezpieczeństwa, jakie po prostu się powinno zachować. Nie wybieramy jakichś kamieni po prostu, bo my, jak ktoś się nie zna na tym, jeden, jedno wyciągnięcie gdzieś kamienia może spowodować katastrofę. Nie wysyłamy przed wejściem es em es-a. Ostrzegam. es em es wysłany do osoby z powiadomieniem, że się odezwiemy, ten es em es może być nieodebrany. Musimy to robić dzwoniąc i rozmawiając bezpośrednio. Dlaczego wspomniałem o dwóch telefonach? Jeden telefon może się zepsuć, może bateria się wyczerpać. Musimy mieć jakieś awaryjne urządzenie, z którego będziemy mogli po wyjściu zawiadomić, by ten ktoś po prostu w jakimś po prostu przypadku my wychodzimy, nagle telefony nam padły i on dzwoni na służby. Niepotrzebnie. Zachowajmy zdrowy rozsądek. I życzę Państwu, żeby Państwo, jeżeli już gdzieś wchodzicie, żeby to właśnie było z rozsądkiem. Kochajmy przyrodę, szanujmy ją. Jeśli gdzieś chodzimy, to ją nie zaśmiecajmy. Ja tu sobie jeszcze pochodzę po tych skałkach, też jakieś zdjęcia porobię i też jakąś relację przekażę. Także dziękuję Państwu i do zobaczenia.